Módlcie się nieustannie. Nasze życie jako nieustanna modlitwa i stałe pragnienie miłości do Jezusa. Módl się tak, jak Jezus, nasz Pan, czując to, co On. Módl się tak, jak Jezus nasz Pan, mówiąc to, co On. Razem z Nim, tak jak On, razem z Nim, tak jak On, czując to, co On, mówiąc to, co On, Jezus nasz Pan. Modlitwa jest dla duszy tym, czym oddech jest dla organizmu. Dlatego też Pan powiedział: módlcie się nieustannie. Prawdziwa modlitwa jest spotkaniem miłości z Bogiem, jest spotkaniem naszej woli z wolą Bożą. To spotkanie, modlitwa wyraża postawę i uczucie człowieka wobec Boga. Odrzucenie lub niechęć do modlitwy to bezbożność. Brak modlitwy to praktyczny ateizm. Niestałość w modlitwie jest znakiem miłości bardzo słabej lub płytkiej. Częste rozproszenie uwagi mówi, że dusza zbyt zajęta jest innymi sprawami czy upodobaniami, lub że jej myśl wciąż krąży zbytnio wokół siebie.
Modlitwa, która tylko recytuje słowa wyuczone na pamięć, nie porusza serca ani własnego życia, tym bardziej nie porusza serca ani życia Boga. Modlić się wyłącznie w celu uzyskania jakiejś łaski oznacza, że dusza nie jest wierząca, ale jest klientem Boga. Modlić się, aby uspokoić własne sumienie, mówiąc: już odmówiłem swoje modlitwy, to jak próba rozmowy z kimś przez telefon, wykręcając swój własny numer. To stracona szansa. Módl się tak, módl się tak, aby serce Twoje dziś, wznosząc się, mogło wyznać Panu, że Jezus moim Zbawcą jest, Jezus moim Zbawcą jest, Zbawcą jest. Adoracja. Modlitwa może wyrażać wobec Boga postawę dystansu, strachu, próżnej formalności, co nie jest prawdziwym poczuciem szacunku, lub może wskazywać na skruchę, potrzebę pomocy, zainteresowanie, a nawet radość, wdzięczność, podziw, zachwyt, współczucie, zadośćuczynienie, wstawiennictwo za innych i miłość. I tym jest prawdziwe zjednoczenie woli.
Zjednoczenie w nieskończonym stopniu, a zatem adoracja. Modlitwa, jednym słowem, wyraża, w jakim stopniu człowiek jest obcy lub zżyty z Bogiem, w jakim jest daleki lub bliski Bogu, w jakim czuje się sługą czy synem. Jest spotkaniem, które przeradza się w życie i które zasila życie i żywi się z kolei poznaniem Pana, ponieważ modlitwa potrzebuje treści. Chcę w modlitwie, Ojcze mój, z Tobą jedno być. Chcę w modlitwie, Jezu mój, z Tobą jedno być. Chcę w modlitwie, Święty Duchu, z Tobą jedno być. Chcę wypełnić wolę Twą, Trójco Święta, pomóż mi. Pochłoń mnie, Trójco Święta, bym w modlitwie jedno z Tobą był. Aby modlić się w woli Bożej, należy karmić się lekturą pism o woli Bożej. Jezus mówi do sługi Bożej Luizy Piccarrety: przebadaj żywoty tylu świętych, ilu chcesz, lub książki religijne. W żadnej z nich nie znajdziesz cudów mojej woli działających w stworzeniu i stworzenia w niej działającego.
Co najwyżej znajdziesz uległość, zjednoczenie woli, ale wolę Bożą działającą w duszy i duszę w mojej w nikim nie znajdziesz. Oznacza to, że nie nadszedł czas, w którym moja dobroć miała powołać stworzenie do życia w tym wzniosłym stanie. Nawet tego samego sposobu, w jakim uczę cię modlitwy, nie znajdziesz w nikim innym. Nie jest to zatem recytacja lub lektura ustalonych modlitw czy wyrażeń Luizy, które być może znamy na pamięć, ponieważ ich treść jest dla nas wzorem, ani nie jest to kwestia sposobu modlitwy. Jest to natomiast duch nowy, nowa postawa duszy, która przybiera te same sposoby działania i te same boskie uczucia Jezusa Chrystusa. Daj mi, Panie, nowego ducha. Daj mi, Panie, nową duszę, bym modlił się i żył tak jak Ty, bym modlił się i żył tak jak Ty. Przemień mnie, Jezu, nowego ducha daj. Jezu, nową duszę daj, bym żył jak Ty, bym modlił się jak Ty. A teraz, zamiast odmawiać modlitwę, Pan pragnie, abyśmy w Nim stali się modlitwą. Modlitwą, która jest miłością, miłością, która wielbi, miłością, która wynagradza, miłością, która dzieli się wszystkim, ze swoim ukochanym i oddaje mu cześć i chwałę, miłością, która wstawia się za innych i wyraża wdzięczność, miłością, która miłuje Go za wszystkich i we wszystkich Jego dziełach. Ten fragment z dwunastego tomu jest szczególnie istotny. Mówiłam do mojego ukochanego Jezusa: nie pogardzaj moimi modlitwami. Są to Twoje własne słowa, które powtarzam. Te same intencje, dusze, których pragnę, jak Ty ich pragniesz Twoją własną wolą. A błogosławiony Jezus powiedział do mnie: córko moja, kiedy słyszę, jak powtarzasz moje własne słowa, moje modlitwy, pragniesz, jak ja pragnę, czuję się przyciągany do Ciebie, jakby wieloma magnesami. Kiedy słyszę, jak powtarzasz moje słowa, czuję wiele różnych radości w swoim sercu i mogę powiedzieć, że jest to dla mnie świętem. I kiedy się raduję, czuję się osłabiony miłością Twej duszy i nie mam siły, aby uderzyć w stworzenia. Czuję w Tobie te same łańcuchy, które ja nakładałem na Ojca, aby pojednać ludzkość. Ach, tak. Powtarzaj to, co ja czyniłem. Powtarzaj to zawsze, jeśli chcesz, aby Twój Jezus przy tylu goryczach znalazł choć trochę radości ze strony stworzeń. Modlić się Twymi słowami modlić się, odczuwać tak jak Ty. Jezu mój, dobroci ma, pozwól nam, pozwól mi, proszę Cię, modlić się tak jak Ty, kochać tak jak Ty, żyć tak jak Ty. Jezu, pozwól mi kochać tak jak Ty, modlić się jak Ty. Jezu, proszę, pozwól mi. Luisa Piccarreta, mała córeczka woli Bożej, uczy nas nowego sposobu modlitwy. Trzeba dodać, że całe życie Luizy, które kropla po kropli przelała w swoich pismach, jest nieustanną modlitwą, ponieważ jest stałym pragnieniem miłości do Jezusa. Wydaje się, że w naszych czasach niektórzy odkryli Ducha Świętego, tak zwaną modlitwę spontaniczną, uwielbienie Pana. Wszyscy święci doświadczali tego w swoim życiu, a wśród nich Luiza w sposób szczególny i wyjątkowy. Wystarczy przyjrzeć się biciu serca jej duszy podczas tej nieustannej kontemplacji godzin męki pańskiej, które stale rozważała, począwszy od nowenny Bożego Narodzenia, którą odmawiała, gdy miała siedemnaście lat. Godziny te są dokładnie jej szkołą modlitwy, są szkołą jej życia.
Aby mówić o modlitwie w Luizie, właściwie należałoby przytoczyć wszystkie jej pisma. W szczególności należałoby przebadać dwie książki, które pozwalają zrozumieć jej nowy sposób modlitwy: Godziny Męki Pańskiej i Dziewica Maryja w Królestwie Woli Bożej. O Luizo, naucz mnie w godzinach męki zanurzyć się. O Luizo, naucz mnie z Maryją w woli Bożej żyć. Panie, proszę, naucz nas nieustannie modlić się i rozważać w każdy czas to, co Twoja miłość dla nas czyni.